Siema YouTube, zaczynamy weekly vloga od poniedziałku, a jak poniedziałek to zakupy w Lidlu. My zawsze właśnie w sobotę nadrabiamy zakupy i dzisiaj zrobiliśmy rekordowe zakupy.
Poniedziałek.
Co?
W poniedziałek.
A co ja powiedziałem?
W sobotę nadrabiamy zakupy.
W sobotę powiedziałem?
Tak. Zobaczysz na nagraniu. Ja wiem, że w sobotę do Lidla się chodzi, ale nie my.
Dobrze. W poniedziałek nadrabiamy zakupy, a że dzisiaj w Lidlu wszystko było, to wszystko musieliśmy kupić i wydaliśmy rekordową sumę 997 zł. Po pierwsze mamy zapas krewetek.
To jest co było najdroższe w sumie, to jest prawie tutaj wszystko.
Tak. Mamy tutaj 4,5 kg krewetek, 10 opakowań, więc będzie 10 kolacji. Więc to nie są zakupy na tydzień, bo niektórzy... Co?
Dwa się dzielą.
Nie, to są po 450, nie po 750. Więc no właśnie, bo niektórzy właśnie się zastanawiali, czy zakupy tygodniowe, nie, jakby nie tygodniowe. Więc jak mamy tutaj 10 opakowań, więc to jest w sumie krewetek jest na 2 tygodnie tutaj. Następnie mamy jajka. Jajek mamy 30 sztuk i to akurat nam starczy na tydzień, dlatego że średnio jemy tak 6-7 jajek dziennie, w sensie we dwójkę.
To akurat na tydzień. <laughs>
Mamy tutaj warzywka, roszponka, rukola, szpinak. Jeżeli mowa o tacosach, mamy też placuszki.
Akurat były w Lidlu.
Tak, mini tacosy jest.
Tydzień meksykański.
Tak jest. Tu mamy jakieś jagody,
Jeżyny.
jeżyny.
Wybaczcie Piotrkowi, ale on na lekcję przyrody nie chodzi, on tak czasami nie potrafi w warzywa i owoce.
Tak. Sosiki do azjatyckich makaronów. Więcej kurczaka.
Bo wiesz co, znalazłam ryżowe, te takie kluchy.
Wiem gdzie. Właśnie, ryżowe kluchy tu gdzieś są też.
Mięso to jest kolejny wydatek bardzo drogi.
Tak, 6 opakowań i to akurat nam starczy na... W sumie też na tydzień. Chyba.
No tak, no będziemy kurczaczka ty.
No tak, tak. Tu mamy takie sushi wrapy. One są zajebiste jako taki pre-workout albo post-workout, dlatego że mają dużo węgli, mało tłuszczu i coś tam białka, nie? Ale zajebista taka przekąska właśnie, albo żeby zjeść przed treningiem, albo po treningu.
No lunchik, no.
A jak ktoś jest taki skibidi, to polecam. Także kurczaka jest 6 opakowań. O właśnie, te makarony. One już są gotowane? Tak.
Tak.
Z czego się śmiejesz?
<laughs> Że pokazuje, że ich w ogóle nie widać.
Aj, dobra, bo tak nagrywasz właśnie. Więcej awokado. Także w sumie to są zakupy tygodniowe, nie licząc krewetek. <laughs> Nie licząc tego, że jeszcze kupiliśmy kostki do zmywarki.
O, to były najdroższe rzeczy.
I to kosztowało 100 zł, nie? Więc no dużą część zakupów to były właśnie te kostki. Tak właściwie.
Duża część zakupów to kostki. I krewetki.
Dobra, dzisiaj nie wyspałem się dobrze. Wstałem o 4 nad ranem, to mogę pierdolić głupoty. O, tak ci powiem. Boróweczki. Dynia piżmowa, będzie zupka z tego.
Mam tutaj jeszcze pieczarki, rzodkiewki, bataty, jabłka, banany, ogórki. Wszystko. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Nie mam pytań. Nie mam pytań. Bataciki, awokado, kurczaczek, ogórek, jajeczka. Dzisiaj miałem totalnie beznadziejny trening brazylijskiego, dosłownie powiedziałbym, że jeden z gorszych w życiu. Nie wiem, dzisiaj po prostu czułem się i zmęczony, i jakoś przetyrany po tym weekendzie. Wydaje mi się, że to przez to, że po prostu za dużo jadłem i za bardzo byłem taki właśnie, że nie miałem treningu, tylko łaziliśmy. No właśnie za dużo jadłem, też się dzisiaj nie wyspałem, ale no nieraz było tak, że byłem niewyspany i miałem dobry trening, więc myślę, że to niekoniecznie było to. A teraz mam tutaj smak dzieciństwa, czyli cynamon z mleczkiem. 80 gramów płatków, prawie pół litra mleka. Ogólnie miałem trochę przemyśleń właśnie w tym Sopocie przez te parę dni. Znaczy w sumie wcześniej się zaczęły i tam się kontynuowały. A mianowicie chodzi o to, że jako, no nie wiem jak to nazwać, czy jako przedsiębiorca, czy też jako człowiek, bo to nie chodzi tylko o pracę, ale że za dużo chciałem naraz. I to jest tak, że generalnie życie wam da to, czego chcecie, chyba że chcecie za dużo. Wtedy wam nic nie da. Jakby taka właśnie rozkmina i taka zasada. I właśnie zrozumiałem, że muszę ograniczyć pewne rzeczy, wyrzucić je po prostu na zasadzie takiej, że dobra, jakby chcę to zrobić, ale nie chcę tego robić teraz, bo wiem, że nie dam rady. Także zostawię sobie to gdzieś, napiszę na kartce, nie wiem, cokolwiek i wrócę do tego za pół roku. A teraz skupię się na dosłownie paru istotnych dla mnie rzeczach, które rzeczywiście mają wpływ i mają realne efekty, bo no mówię, muszę to wszystko jakoś uporządkować. Nagrywam ten voiceover w sumie 2 tygodnie po tym, jak nagrałem tego vloga. W sensie jakby ten vlog leżał na tym Osmo, na kamerce i nie był montowany, bo totalnie nie mogłem się do tego zabrać. Strasznie dużo było roboty i takie właśnie te tygodnie, że wiecie, jeden weekend to był Sopot, potem drugi weekend to był Poznań. Teraz jakby ostatni weekend to z kolei to było spędzenie całego weekendu na magazynie SATINVA Collection, dlatego że tam też robiliśmy dużo zmian, zrobiliśmy mały remont i generalnie właśnie przy tym jest też dużo roboty i w ogóle jest w chuj roboty po prostu <laughs> ostatnio, do tego stopnia, że w tym tygodniu wyjątkowo sobie pozwoliłem na odpuszczenie treningów tak naprawdę, bo zdaję sobie z tego sprawę, że pojechanie na trening Będzie się równało z tym, że po pierwsze no, trening trwa godzinę, dojazd i powrót z tego treningu trwa godzinę i potem jeszcze godzina albo dwie trwa dochodzenie do siebie. Dlatego w tym tygodniu po prostu postanowiłem, że lepiej skupić się właśnie na konkretnych rzeczach, a treningi sobie nadrobię. Zresztą to jest właśnie też coś, o czym mówiłem na tym vlogu, czyli właśnie skupić się na takich rzeczach, które są istotne, a nie żeby chcieć wszystkiego naraz, bo jeżeli możemy sobie na coś pozwolić, to warto czasami to zrobić. Także no tu widzicie mój trening nóg, który był sprzed 2 tygodni i przez te 2 tygodnie, w ciągu tych 2 tygodni na siłowni byłem raz, ale się cieszę, bo akurat na macie, na brazylijskie jiu-jitsu chodziłem i w tym tygodniu tak naprawdę dopiero właśnie, w sensie w tym tygodniu będę tylko raz, ale w poprzednim normalnie byłem 4 razy łącznie. Też zrobiłem dużo sparingów do tego stopnia, że mnie od tygodnia ciągnie noga, w sensie boli mnie noga, bo coś tam sobie nadwyrężyłem, ale to trudno, życie. Także tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że w kolejnym tygodniu już wrócę do treningów normalnie, w sensie taki jest plan. Dzisiaj też zresztą mam zamiar właśnie jechać na trening, jutro też, w sobotę prawdopodobnie też, więc już te treningi wrócą do normy. Jeszcze kolejny weekend czeka nas taki dosyć intensywny, znowu jeszcze jeżeli chodzi o ten magazyn, dlatego że też Asia przygotowuje się do największego dropa w SATINVA Collection, generalnie największej kolekcji, jaka będzie, która jest bardzo ważna dla niej, w sensie no dla mnie też, no bo dla niej jest ważna, więc też po prostu jej pomagam przy tym na tyle, na ile mogę, żeby ta marka no, mogła się rozwijać dalej. Zresztą no, na tym vlogu też zobaczycie zaraz, że właśnie miała ostatnio swój pierwszy taki event, gdzie no, ubrała ponad 100 dziewczyn na trening, w sensie dostarczyła ponad 100 kompletów ubrań, co nie jest, wiecie, małym wyzwaniem, ale no tak to właśnie wygląda. Ostatni czas jest po prostu, nie chcę mówić, że trudny, jest pracowity, bo ogólnie się dobrze czuję, ale jest pracowity i dużo się dzieje, nie? To na pewno. I czasami to jest przytłaczające, ale taka jest część życia, nie? Do tego jeszcze w tym tygodniu, w sensie w tamtym już w sumie, zacząłem nagrywki do aplikacji, nad którą pracuję, w sensie no tak naprawdę jest, nie chcę mówić, że jest bliżej niż dalej, bo i tak, i tak jeszcze jest daleka droga, no ale tak, zacząłem właśnie nagrywki do ćwiczeń do aplikacji, dlatego że chciałbym, żeby przy każdym ćwiczeniu, jakie będzie, żeby było nagranie wideo, w sensie jak wykonywać ćwiczenie, żeby był voiceover, gdzie w tym voiceoverze bardziej będę dawał takie porady. W sensie, wiecie, nie będę tłumaczył, że o, weź hantle w ręce, stań w takim takim rozkroku, no bo to widać, jakby to nie ma sensu tego tłumaczyć. I też będzie opis do ćwiczenia, czyli będzie opis tekstowy, materiał wideo i właśnie voice-over, w którym właśnie bardziej będę skupiał się na takich rzeczach, na których się skupić albo nad którymi można pomyśleć, w sensie takie wskazówki dla jakby umysłu w trakcie ćwiczenia, że wiecie, że na przykład no nie wiem, teraz mam pusty umysł, ale no załóżmy, nie wiem, jak robicie hip thrusty, to dobrą taką radą jest myślenie o tym, jakbyście chcieli kolana wypchnąć do przodu, bo to powoduje, bo jeżeli się skupiacie na tym, żeby tylko odepchnąć stopę od ziemi, to to często powoduje oderwanie stopy od ziemi, w sensie, że ciężar przenosicie na pięty i jesteście po prostu słabsi, w sensie ten pośladek jest słabszy. W momencie, gdy będziecie myśleć o tym, że te kolana macie wypchnąć do przodu, tak jakby was coś ciągnęło za nie, no to automatycznie ta stopa będzie bardziej równolegle rozłożona i będziecie silniejsi. Więc to są takie rady, które wiecie, no ciężko, w sensie wiadomo, że można je opisać, ale łatwiej je powiedzieć, nie? I nagrać. Także tak to wygląda. Wracam do montażu. I w ogóle to ostatnio wrzucam 2 posty dziennie, nie? W sensie to, co powiedziałem, że więcej kontentu wrzucać, no to wrzucam. Od dosłownie 7 lipca, czyli 3 tygodnie już wrzucam 2 posty dziennie, czasami nawet wpadły 3 posty, ale generalnie średnio jest powiedzmy 15-16 postów tygodniowo na Instagramie. Także trzymam się tego jakby swojego założenia i na tym się skupiam, bo jednak niestety, ale te krótkie formy wideo dużo, dużo lepiej się sprzedają niż długie formy wideo, takie jak na przykład właśnie na YouTubie, dlatego że wiecie, nagrać film na YouTube, no to jakby trzeba mieć jakiś scenariusz, trzeba mieć jakiś zamysł, żeby wiecie, zabudować te, nie wiem, 8, 10, 15, czasami więcej minut materiału, który no trafi albo nie trafi, wiecie, no powiedzmy, że będzie miał 10 tysięcy wyświetleń i ja w tym samym czasie, kiedy tworzę ten film na YouTubie, mógłbym nagrać na przykład, nie wiem, 8 albo 10 rolek, które łącznie zrobią na przykład milion wyświetleń. Więc no niestety, nie? W sensie ja lubię ogólnie YouTube'a, no i właśnie też pracujemy nad jedną rzeczą, która mam nadzieję mi ułatwi tworzenie treści, a na pewno trochę zwiększy taką różnorodność tych treści, ale właśnie no jeszcze myślę, że jeden weekend takiej pracy fizycznej nad tym i wydać jakieś 30-40 tysięcy złotych. I będzie gotowe.
<laughs> Jesteśmy w Poznaniu, jest sobota.
Halo? <laughs> Halo?
<laughs> Asia się ze mnie od wczoraj śmieje, że wyglądam jak Czeczen.
Bo wyglądasz.
Bo wczoraj za krótko wąsa zgoliłem. Także mogę jechać do Dagestanu. Ale no właśnie przyjechaliśmy do Poznania na event, dlatego że Asia ma swoją pierwszą współpracę partnerską i jest sponsorem na evencie, a ja jestem
Ej, to Satinva Collection. A ty jesteś moim sponsorem.
kierowcą.
<laughs> Tak.
Wiadomo. Także idziemy zaraz na śniadanko i będziemy jechać tam, nie wiem,
Pół 11.
koło 11 i będziemy tam siedzieć do 19.
No.
Także zapowiada się ciężki, ciężki, ciężki dzień. Tak, tak.
Będzie dobrze.
Ja w ogóle wczoraj właśnie rozkminiłem, jak tu przyjechaliśmy do Poznania, bo tak miałem, kiedy ja ostatnio byłem w Poznaniu. I tak mówię do Asi, że tutaj miałem pierwszy swój
Mi tak.
meetup z widzami i to był pierwszy i ostatni meetup <laughs> z widzami. Nie to, że źle go wspominam, tylko po prostu tak wyszło. I to było 9 lat temu, nie?
COVID.
Jak sobie o tym pomyślałem, że ja miałem 23 lata i robiłem pierwszy meetup z widzami. Wow.
Wow.
Wow. Trzeba chyba to powtórzyć. I też zrobić jakiś meetup, ale nie w Poznaniu.
No nie, w Warszawie.
Tak, albo gdzie indziej.
No bo chodź, zobacz, mam dla ciebie coś.
No nie no, wyglądam kurwa jak Czeczen. Pierdol.
Time.
<laughs>
Let yourself go. Enjoy the ride. And if we fall, don't forget to just go with the vibe. Let yourself go. Enjoy the ride. And if we fall, don't forget to just go with the vibe.